Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie. Gdybyśmy mieli wskazać na jakieś wydarzenia zapisane na kartach Pisma Świętego, które odcisnęły największe piętno w historii ludzkości, to bez wątpienia można by wskazać po pierwsze te, które opisują mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, i druga nie mniej ważna scena, którą przed momentem wysłuchaliśmy, scena zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie, kiedy dowiedziała się, że urodzi Mesjasza. Bez wątpienia to wydarzenie, choć dokonało się w bardzo zwykłych, prostych okolicznościach w domu w Nazarecie, było jednym z najważniejszych wydarzeń dla każdego człowieka. Przez zdanie, które wypowiedziała Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Przez to zdanie Maryja uratowała całą ludzkość, uratowała życie każdego człowieka. Doceniamy ludzi, którzy ratują życie ludzkie. Ich imionami, nazwiskami nazywamy szkoły, ulice, bo nie chcemy o nich zapomnieć, chcemy ich wyróżnić, uczcić. Pokazujemy ich jako wzór do naśladowania. Ale choćby znaleźć człowieka, który ratowałby nie jedno, ale 10, 100, może milion żyć, to i tak nikt z nich nie równa się Maryi.
Maryja uratowała całą ludzkość i uczyniła to nie w jakiś spektakularny sposób, jak się to często przedstawia, czy to na kartach historycznych książek, filmów, ale zrobiła to w bardzo prosty sposób. Odpowiedziała pozytywnie na zdanie, które usłyszała od Archanioła Gabriela, wysłannika samego Boga. Zgodziła się z Bożą wolą. To, że dzięki niej mógł przyjść na świat Syn Boży, było dla ludzkości wyzwoleniem. Ale dla Maryi było początkiem bardzo trudnego etapu życia. Z jednej strony wielką łaską, ale dla niej wejściem w wielkie nieznane, w codzienną niepewność, jak to będzie wyglądać, z czym będzie wiązać się bycie matką Zbawiciela. Przecież chodziła do synagogi, dobrze znała pisma i wiedziała chociażby z przepowiedni proroka Izajasza, że Mesjasz, który przyjdzie na świat, będzie cierpiał, będzie zabity przez ludzi, odrzucony. Ona będzie musiała się temu przyglądać jako matka. Która z obecnych tutaj kobiet przyjęłaby fakt, że przyjdzie na świat jej dziecko, które doświadczy w życiu wielkich cierpień ze strony ludzi, że zostanie kiedyś w potworny sposób zabite przez innych? Myślę, że nikt z tutaj obecnych, ani kobiet, ani mężczyzn, nie mógłby żyć spokojnie, oczekując tego, co może się w przyszłości wydarzyć. A i to potwierdził prorok Symeon niedługo, kiedy przyszło na świat dziecię Jezus i zapowiedział Maryi, że jej serce przeniknie miecz boleści. Tak więc nie miała łatwo. Mówię to, bowiem wielu twierdzi, że to nic wielkiego, że zgodziła się urodzić Mesjasza, że to nawet wyróżnienie, że wielu by tak chciało. Ale czy naprawdę? Czy nie jest tak, że jedną z największych pokus, które doświadczamy jako ludzie, jest pokusa świętego spokoju? Chcę mieć święty spokój. Jeśli ma się coś stać, wydarzyć w moim życiu, co może wpłynąć na losy świata, to lepiej niech się zajmą tym inni. Ja chcę mieć swój własny porządek, spokój, beztroska i nie w głowie mi, żeby ratować świat. Bez wątpienia to wszystko, co wydarzyło się w życiu Maryi, było dla niej wielkim wyzwaniem. Zatem jeśli powiedziała Bogu tak, uczyniła to ze względu na dwie wielkie cnoty, które w sobie miała. Cnotę wiary i cnotę miłości. Bez wątpienia miała o wiele więcej tych darów. Nie bez powodu Archanioł Gabriel powiedział do niej: jesteś łaski pełna, czyli jesteś najhojniej obdarowana spośród wszystkich stworzeń. Ale zauważmy, Maryja owszem mogła posiadać te dary i zachować je dla siebie. Mogła też powiedzieć aniołowi nie.
Nie zgadzam się, to nie dla mnie, niech się zajmą tym inni. Ale jednak potrafiła skorzystać jak najlepiej z tych darów, które otrzymała od Pana Boga, aby wejść we współpracę razem z Nim. I dzięki temu jej życie wydało tak wielki, wspaniały owoc. Maryja skorzystała z daru wiary i miłości. Najpierw warto wspomnieć o tej cnocie miłości. Miała w sobie największą możliwą, jaką mógł posiadać człowiek, miłość do Boga. Ona nie była w stanie niczego Bogu odmówić, tak bardzo Go kochała. Cokolwiek Bóg by od niej zażądał, dla niej nie byłoby problemem, by to przyjąć, by to uczynić. Było to możliwe, ponieważ była z Nim zjednoczona, miała z Nim bardzo osobistą relację. Traktowała bardzo na serio, znała Boga, przenikała Go, na ile była w stanie uczynić to jako człowiek i jednoczyła swoją wolę, swoje serce z wolą Bożą. I owocem tej miłości do Boga była jej wielka miłość do ludzi. Doskonale wiedziała, z czym zmagają się ludzie, jak wielki jest ich dramat, tragedia trwania w grzechu pierworodnym, w tym dobrowolnie podjętym odrzuceniu, oddaleniu od Pana Boga. To była konsekwencja grzechu pierworodnego. I dopiero przyjście na świat Mesjasza mogło odmienić ich los, mogło na nowo uczynić ich wolnymi, obdarzyć ich szczęściem dzieci Bożych. Maryja o tym wiedziała i z miłości do ludzi powiedziała Bogu tak, zgadzam się, podejmuję ten trud i wyzwanie. Warto byłoby, żebyśmy się modlili o taką miłość, jaką miała Maryja, miłość do Boga, aby owocem tej miłości do Boga była coraz większa miłość do innych ludzi. Zauważmy też, że nie mniej ważna była wiara Maryi. Wiara, która była zaufaniem. Ufam Bogu. Wiem, że ma najlepszy możliwy plan dla mnie, dla całej ludzkości i chcę z tym planem współpracować. Wierzę w to, że to, co Bóg dopuszcza na świat, jest dobre, jest najlepszą opcją dla człowieka, dla ludzkości. Trzeba tylko mówić Bogu tak. Trzeba wejść we współpracę z Bożymi planami. Trzeba pogodzić się z tym, co wybiera Bóg dla każdego z nas, dla każdego człowieka. I tutaj dla nas również kryje się bardzo konkretna nauka. Otóż wzorem Maryi warto zaufać Panu Bogu, że sens ma Twoje życie, Twoje istnienie. Przypominam o tym, bo wielu ludzi dzisiaj w to wątpi i mówi, po co żyję? To nie ma sensu. Dlaczego w Polsce jest tak wielki odsetek ludzi, którzy odbierają sobie życie? Jest to wyraz zwątpienia w Pana Boga, zwątpienia w sens własnego istnienia. Wielu ludzi oddala się od Boga, przeżywa kryzysy wiary, bo nie potrafi zrozumieć tego, co dzieje się w ich życiu czy dookoła nich samych. Wiara jest największym darem, jaki został nam dany, ponieważ dzięki niej nie poruszamy się w świecie w ciemnościach, ale chodzimy w świetle. Dzięki wierze wiemy, skąd się wzięliśmy i dokąd zmierzamy i co mamy robić każdego dnia.
Gdybyśmy tego nie mieli, niewiele różnilibyśmy się od zwierząt. A wielu ludzi dokładnie tak żyje. Żyje bez celu, żyje bez sensu. Nie potrafi dać z siebie nic więcej niż to, co zabezpiecza ich byt. A więc trzeba się dzisiaj modlić o wiarę, trzeba się modlić o miłość. Jeśli tak będzie, nasze życie wyda naprawdę wspaniałe owoce. Nie będzie wątpliwości co do tego, co mamy czynić i w jaki sposób mamy podejmować to, czego Pan Bóg od nas pragnie. Nie będzie problemu, by przyjąć także to, co trudne w naszym życiu, z czym się nie zgadzamy. Pogodzić się ze swoją przeszłością, teraźniejszością, osobami, które są obok nas. Trzeba Bogu powtarzać: ufam Ci, Boże, wierzę w Ciebie, kocham Ciebie. I ze względu na miłość do Ciebie chcę Ci mówić codziennie tak. Ponieważ jednak niewielu dzisiaj szczerze potrafi Bogu to mówić, doświadczamy wielkich cierpień i trudności. Bez wątpienia, gdybyśmy modlili się o wiarę, gdyby wszyscy modlili się o wiarę, nie byłoby tej wielkiej tragedii, nieszczęścia, jaka chociażby dzieje się obecnie w Polsce, kiedy wiele kobiet kwestionuje sens istnienia chorych dzieci, odmawia im prawa do życia, bo uważają, to nie ma sensu, że takie chore dziecko ma przyjść na świat, niepełnosprawne, będzie cierpiało. To nie ma sensu, my wiemy lepiej, co powinno wydarzyć się z takim dzieckiem. Gdyby nasza wiara była większa, bez problemu potrafilibyśmy sobie poradzić z różnymi przeciwnościami w naszym życiu. Nie byłoby problemów w małżeństwach, rozwodów, nie byłoby kryzysów kapłańskich. Gdyby nasza miłość do ludzi była większa, nie byłoby skarg wielu ludzi, szczególnie teraz, w czasie pandemii, którzy mówią: prawdziwie ten czas obnażył ludzkie serca, pokazał nam, kto jest ile wart, kto jest naszym przyjacielem, a dla kogo liczyliśmy się tylko wtedy, kiedy byliśmy zdrowi. Nie sztuka świadczyć dobro i pomagać wtedy, gdy wszystko sprzyja. Prawdziwa miłość, prawdziwe człowieczeństwo wychodzi z człowieka właśnie wtedy, kiedy jest trudno, kiedy przychodzi czas próby, kiedy człowiek nie wie, czy dając coś z siebie otrzyma coś w zamian, kiedy nie wie, jak będzie wyglądała jego własna przyszłość, kiedy nie liczy się z tym, żeby zabezpieczyć przede wszystkim samego siebie, ale chce dzielić się tym, co ma dziś, z tymi, którzy tego potrzebują, bezinteresownie, z czystej miłości. Jest problemem egoizm, choroba współczesnego człowieka, całkowite przeciwieństwo postawy Maryi. Jedna z najbardziej popularnych dzisiaj książek, celowo nie podaję tytułu, żeby nie robić reklamy, traktuje o tym, w jaki sposób przestać przejmować się innymi ludźmi, a skupić się tylko i wyłącznie na sobie samym i na własnych potrzebach. Klasyczny podręcznik egoizmu. Tego, co oddala od Pana Boga i czyni człowieka jego przeciwieństwem, czyni podobnym do szatana, do upadłych duchów.
Egoizm, czyli brak miłości bliźniego i skupienie się na miłości samego siebie. Dlaczego ta książka jest tak bardzo popularna? Bo wielu ludzi się identyfikuje z takim stylem życia i uważa, że to jest opcja na współczesne czasy. Nie przejmować się innymi, ale skupić się tylko i wyłącznie na sobie. Strach pomyśleć, jak będzie wyglądał świat za kilka miesięcy czy za parę lat, jeśli będą w nim dominować egoiści, jeśli zabraknie prawdziwej miłości. Strach pomyśleć, co będzie działo się w tym świecie, w którym coraz więcej ludzi mówi Bogu nie. Kiedy mówią Bogu nie kobiety, mężczyźni, ojcowie, żony, młodzież, dzieci, nauczyciele, wychowawcy. Bez wątpienia taki świat niewiele będzie różnił się od piekła. Bóg zaprasza nas do tego, żebyśmy wzorem Maryi powiedzieli Mu tak, chcę wypełniać Twoją wolę. Byśmy nie oczekiwali jakichś spektakularnych wydarzeń, wielkich nagród związanych z tą naszą postawą bycia dyspozycyjnym, ale żebyśmy potrafili jak Maryja przyjąć to, co Bóg nam oferuje tu i teraz, iść za Nim ślepo, ale z zaufaniem, zaufaniem, że prowadzi najlepszą możliwą drogą. Bóg liczy na to, że zaufamy Mu w tym, że w prostocie życia dokonują się największe rzeczy. To było bardzo proste, co dokonało się w życiu Maryi. Proste były okoliczności, w których dała Bogu przyzwolenie na to, by być Jego służebnicą, stać się Jego narzędziem. Jest też w nas taka pokusa, by angażować się tylko i wyłącznie w takie sprawy, które będą spektakularne, o których będzie głośno, które inni zauważą i docenią. A tymczasem przekonujemy się, że największe sprawy w dziejach świata, ale też w oczach Bożych dokonują się w wielkiej prostocie i nieraz w ukryciu. I być może Pan Bóg niejednemu z was pokaże po śmierci, że najbardziej wartościowe momenty waszego życia to były te, o których nikt nie wiedział. To było właśnie takie pokorne, codzienne mówienie Bogu tak, kiedy spełniałeś swoje obowiązki, kiedy czyniłeś coś dobrego dla drugiego człowieka, kiedy z miłości do drugiego człowieka potrafiłeś zaprzeć się samego siebie, zrobić coś wbrew sobie, ale wiedząc, że z tego wyniknie dobro, wiedząc, że tego po prostu pragnie Pan Bóg, na przykład przebaczyć komuś. To jest właśnie droga, którą wyznacza nam Pan Bóg, którą podążali święci. To było mądre budowanie życia, droga miłości, droga pójścia za Bożą wolą. Teraz wiele się mówi o osobach, które na takim fundamencie budują swoje życie. Dla mnie osobiście takim odkryciem od pewnego czasu jest dr Wanda Błeńska. W naszej diecezji mówi się o niej dużo ze względu na toczący się proces beatyfikacyjny, ale myślę, że też warto prywatnie wejść w jej życiorys, poszukać w internecie nagranych wywiadów, filmów dokumentalnych albo przeczytać jakieś książki i zobaczyć, przekonać się, co to znaczy współcześnie dzisiaj mówić Bogu tak, decydować się na trudną drogę życia, drogę pójścia wielką niewiadomą, ale pójścia drogą serca, służby drugiemu człowiekowi. W jej przypadku był to wyjazd za granicę do Afryki, wieloletnia służba w bardzo trudnych warunkach na rzecz życia drugiego człowieka. I to jest właśnie mądre przeżycie własnego życia. To jest droga, w której nie było miejsca na egoizm, ale przede wszystkim liczyło się serce, miłość i pełnienie Bożej woli. To był owoc zjednoczenia człowieka z Bogiem. Tak żyją ludzie, którzy budują na Bogu, mają z Nim osobistą relację. Jeśli nie będziesz miał osobistej relacji z Bogiem, któż cię poprowadzi? Prośmy Pana Boga, abyśmy mieli taką mądrość, jaką mieli ci wielcy święci, którą miała przede wszystkim Maryja, żebyśmy budowali na tym największym, najbardziej trwałym fundamencie, jakim jest miłość i wiara. Bóg zaprasza każdego z nas do ratowania życia, dusz innych ludzi. Wystarczy tylko mówić Bogu codziennie tak i działać, działać dobro i przekazywać miłość. To jest bardzo proste, tylko tyle potrzeba, żeby ratować ludzkie dusze. Jeśli będziemy mówili Bogu tak, bez wątpienia przyczynimy się do wielkich spraw, które Pan Bóg będzie chciał przez nas dokonywać. Jeśli będziemy mówili Bogu nie, to nie daj Boże nam doczekać takiego świata, który zdominują takie osoby. Wystarczy jednak, żeby chociaż jedna osoba, tak jak Maryja, mówiła Bogu tak, to i tak odmieni losy świata. Amen.